Słuchajcie, teraz już aktualnie jest 24 lipiec. Montuję vloga. I ktoś z Was zaproponował, żebym na koniec odcinka odpowiadał na Wasze pytania. I powiem Wam, że to jest chyba dobry pomysł, bo nigdy nie mam czasu Wam odpowiadać na komentarze, na Wasze pytania, więc może na koniec odcinków będę robił taki blok po prostu odpowiedzi na pytania. I szybciutko teraz odpowiem Wam na pytania, które zadaliście wczoraj. Nie, to znaczy dzisiaj, bo dzisiaj odcinek poszedł. Więc zaczynamy. Renata, Janusz, czemu nie nagrywasz już z drona? Często o to pytacie. Nie nagrywam z drona, ponieważ troszeczkę się boję. Tu są duże kary finansowe za latanie dronem. Wolę nie ryzykować. Może jeszcze zaryzykuję kiedyś, ale na razie nie chcę dostać mandatu. Dario Raku pyta, czyżby reklama w zamian za darmowy przejazd? Chodzi o tego kłada. Tak, Darku, mieliśmy darmowy przejazd na tym kładzie i jeszcze kilka fajnych propozycji będzie z aplikacją Wings, też właśnie w zamian za to, że będę mógł się przejechać na różnych tam atrakcjach takich wodnych. Karol Niedzielski pyta, skąd bierzesz muzę? Muzę biorę z Epidemic Sound, taka strona. Epidemic Sound. Motodzikus pyta, czemu macie znowu wyłączone komenty pod filmami. Nie wiem, to YouTube nam wyłącza. Pod tym odcinkiem z Minet wyjątkowo włączyli. Nie wiem, to chyba ten kotek na nich tak zadziałał, że pozwolili wam komentować pod oryginalnym filmem. Na razie póki co komentarze są na tym drugim kanale. Nic nie mogę z tym zrobić, niestety. Szymon 11. Mam pytanie, kiedy pan odwiedzi Sosnowiec? Do Sosnowca bardzo mam ochotę pojechać, wrócić, pozwiedzać te stare moje kąty, więc, ale nie wiem, w tym roku chyba nie, może za rok. O, nawet mamy komentarz od Łukasza i Kasi, że super odcinek i że cieszą się, że nam się podobało. Nam też się podobało, naprawdę super. Dzięki za polecenie, Sławka. Owzo pisze, brakuje mi tych 30-minutowych vlogów. Powiem ci, Owzo, że to nie jest łatwo nagrać 30 minut materiału. U nas są takie nudy na tym kempingu, że ja nie mam co nagrywać. Ja nie chcę się dublować, nie chcę pokazywać wam ciągle, jak jemy, albo nie wiem, sprzątamy, czy coś tam przy przyczepie robię takiego rutynowego, bo to jest naprawdę nudne. Szybko byście się znudzili, naprawdę. Natalii Kowalski pisze, mam pytanie, czy wy nadal jesteście na wakacjach, czy już wróciliście, bo moja ciocia mówi, że was widziała na dniach Ponieca. Natalii, pamiętaj właśnie, ja już ci tutaj odpowiedziałem, że Kasia ma siostrę bliźniaczkę i do wszystkich może teraz powiem, Kasia ma siostrę bliźniaczkę, która jest bardzo podobna do Kasi, wręcz kropla wody, więc jak spotkacie Kasię w Polsce, to to będzie Asia, więc możecie nie zaczepiać jej <laughs> i nie nachodzić jej prywatności, bo po prostu Kasia ma bliźniaczkę. Olaf Schulz pyta, ile kosztuje taki quad. Jak sprawdzałem na OLX-ie, to 17 tysięcy złotych do 23 tysięcy, także w takich granicach.
Marcin Marcin pyta, witaj, co to za tereny były, bo nie dosłyszałem. Na kładzie jeździliśmy w Portugalii, w rejonie Algarve, przy miasteczku Armação de Pera.